Tak, słucham? A, dzień dobry, panie Efrenie. Tak, Formuła B 1-3-5. A, chciał się pan spytać, kiedy formuła będzie dostępna na Filipinach, kiedy się będzie można logować? Proszę pana, pracujemy nad tym już niedługo. A jeszcze jaka formuła pana najbardziej interesuje? Pro, tak? Ale wie pan, że to jest ta najtrudniejsza. Tak, dobra. A jeszcze chciał się pan spytać, po ile bilety na mecz Mateusz Śniegocki – Konrad Juszczyszyn, tak? Proszę pana, bilety są za darmo, bo mecz będzie transmitowany na YouTubie i na Facebooku Qopen TV, także ze spokojem. No i to wszystko? Dobrze, to do zobaczenia i już niedługo. Na Filipinach będzie można grać w Formułę B 1-3-5, także proszę być spokojnym. Do zobaczenia. Proszę bardzo, tutaj dowód Efren Reyes. I wy również pamiętajcie, że już jutro, w niedzielę 29 listopada o godzinie 19 mecz Mateusz Śniegocki, Konrad Juszczyszyn, YouTube, Facebook Qopen TV i Quay Rokietnica Open. Musicie to zobaczyć. Cześć!